Siema, siema, trafiliśmy thebaussa w enemy teamie. Gra pod Face Rusha, czyli pewnie idzie full właśnie AD, pod Lethality, ten typowy styl. My tutaj gramy na Ahri na midzie, więc raczej chillowanko tym Sylasu na początku, raczej chcemy farmić. Będzie nas obijała, no niepotrzebnie tutaj podszedłem, tak szczerze. Ale to przez was, widzowie, nie mogę się skupić. Kapa. No raczej tutaj chcemy poczekać parę leveli w tym matchupie. Chociaż na więcej życia straciła niż ja. Ważne jest po prostu farmić creepki. Ona gra Ignite'a, my gramy TPK, więc mamy przewagę tego recalla. Więc naszym zadaniem jest po prostu nie wywalić się. O Boże, nie mogę się skupić, jak gadam. Nie wywalić się przed po prostu resetem. I zrecallujemy sobie po Bedorana jakiegoś czy coś. Już dawno, dawno nie gadałem podczas nagrywania. Czuję się jak taki kotlet. Przecież nie jest tak źle. O, thebaus już standardzik widzę. No, ja 5 creepów sfarmiłem 11. No, z kutasuwa jeszcze straciłem życie tyle. Aaaa! O mnie. O kurczaki. Dobra, straci troszkę many. No i co, farmionko. Nie dałem punktu W w ogóle, bo chcę po prostu zashitować wave'a z kiosków pod turetem. Pokażę, nie wiem, czy mi wyjdzie. Widziałem, że Czowi tak robił. <laughs> Jedno Q takie. A i many nie będę miał. Chyba w najlepszy sposób to zrobiłem. Chociaż mam 55. No. Jakbym lepiej autoatak rzucił, to by to działało. No ale ono rzuciła mi Ondima. Spuszuję to, ja sobie sfarmię pod turetem, spoko. On mu fogował, ale nic nie zrobimy raczej. Po prostu chcę to sfarmić. No. Walka. Ja many nie mam. Nie podoba mi się to. Cofka, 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 cofka. Hit. Tragedia się nie stała. Ona many teraz nie będzie miała, więc wydaje mi się, że mogę ją przytrzymać tutaj na tej linii. Mimo tego, że też nie mam. Mam jeszcze potkę jedną. Taki ten autoataczek spoko jest, żeby dało ci się walnąć, bo prokuje mi Doran Shielda i Second Winda. Jakoś dużo na tym nie tracę, ona jeszcze tankuje creepy. Ona gra pod Lost Chaptera Recall. W sumie dobre dla niej teraz. Jakby ta akcja czymś się nie wydarzyła, to nie miałaby. No dobra, będzie miał dobry reset. Happens. No ci nie pomogę tutaj. Pomogę? Nie no, nie pomogę, useless. Szkoda, że nie zresetowałem wcześniej, no. Okej. Okay. Rakan. Puściłem tego wave'a together. Czy możemy się o to bić? Trundle W teraz, więc będzie osłabiony. Szukaj imo. Nie? Kurde, co to za dymy tutaj? O, pałujemy? Oni są zero życia.
O, zmisowałem. Jezu, tragedia to się wydarzyła. Tragedia, że many nie mam. Dobra, ale ona straci całego tego wave'a i expo z niego. Thebausior 0-2 już. Dobra. Jest pompa. No i też ona do chaptera. No i pięknie. Poczekam trochę golda i tepnę z powrotem. Ja mogę iść z buta. Ona czeka na golda na coś, wydaje mi się. Już tak długo recallowała. Przyszła z powrotem. Dobra, nie puszuję tego, więc no nie stracę prawie nic. Ona powinna już dopuszować. Okej, thebaus ma piąty level. Ale go ciśnie, Minter. Dobra, gicior. Dobra, teraz jak mamy szósty, to już jest dużo łatwiej na tą Ahri. Bo jak po jednym dobrym trade'zie możemy w nią skoczyć według mnie. O i musimy palić R-kę, bo Rakan to jest. No muszę spalić. O jest. Kurde, czekolad, ty klocu. O. Jakieś trady losowe, ale nie wiem czy... Ona chyba nie ma Ignite'a. Bo wiem, że ktoś mnie zignite'ował, ale nie wiem czy to ona. Po prostu zagram tutaj pod recall. O. A mogę tu iść. Palimy jej flasha. Czy R-kę? No dostała dużą bombę. Wydaje mi się, że zerkowała tak szczerze. To było bliskie, żeby trafiła. Jesteśmy even creepa, ona bierze planta tutaj. Chyba Erk nie rzuciła.
Rampage.
Dobra, zajebista gierka. Dobra, trzeba pomóc topowi, wydaje mi się. Wydaje mi się, że ten top jest zajebisty. No. Masz coś? Możesz? Możesz. Dobra, nara.
Spree.
Oooo! Dobra, uciekam od niego. Ale kręcę! No i zakręcone było. Zabrał mi całego wave'a. To był kanon, ja bym nie stracił tego, ale no dobra. Jeszcze umrze, tak?
An ally has been slain.
Fajnie, wziąłeś sobie wave'a. Dałeś blue buffa. Zdarza się, prawda? Ja w ostatnio czat wyłączyłem sobie, widzowie. Bo po prostu za bardzo się tiltowałem. O, dobra, dodżyk. Chcę chyba tego pinka czyścić, ale chcę sfogować do bota. Możemy tutaj zdejmować. A oni zabili.
Enemy has been slain.
Jak on się pokazał tutaj. Ahri została jeszcze. Pewnie cały item będzie miała. Nawet nie mam po co się tutaj z nią bić w tym momencie. On zrecalluje tak czy siak. Ale thebaus dalej farmiony jest. <laughs> Może przerwaj recall. Przerwaj recall i później czyszczę tego pinka.
An enemy has been slain.
O, no i cyk. Czyszczone. Czyszczone, czyszczone. To, że niby gierka jest 3-7 w killach, to tak naprawdę to jest trochę fake, bo ten Baus tego śmierci nie liczył się tak dokładnie, wydaje mi się. On zawsze umiera po coś. No to idealny recall mam na buty, to raczej buty kupię. Spinguję, że ja pójdę bota teraz. Ja łapię po prostu wave'a. Fajne, fajne. Ja coachuję Wysockiego, tak? Dobra. Dobre krypki są w miarę. R Rakan jest bardzo dobra generalnie na Sylasie.
Oj, oj, oj. Ta walka jest dobra? No wydaje mi się, że nie. Nie wiem, co on robi. Chodź tym tutaj. Trzymam mu. Może ścizujemy. No to puśnie w czas? Okej, puśnie szybko. Pójdzie po kolejnego chyba, bo jest tiltowana. Patrzcie. Ej, oni robią Drake'a. No, dobra, lecę. Ja zmisowałem trochę, ale on trafi, mam nadzieję. No i pum! Bomba! Jest trochę klocowato gram. Czy mamy TP? Nie mamy TPK. Okej, tepnął. Tam daleko. No gryzie trundlarz. O, uratował mnie. Cyk. Na bezerki jest, powinien zabić. Aj, flash. O, ładnie. Dobra, nie gram tak źle. Ale Amumu ładnie zagrał. Coś tu może śmierdzić, cofa ziomek. Dobra, i co? Druga zonia, standardzik. Ale nie mam kasy, to po prostu kupię pinka. Chciałem topa iść, ale Tristana no bierze turret. Chyba zabija kogoś, <laughs> tego thebausa 06. <laughs> Wariacina z niego. Ej, dobra, to jest triple kill dla nas. Macie coś? Nice. Dobra. I cyk, i z główki jeszcze chciałem przywalić. Dobra. Zazwyczaj jak gram z lasem, blind pick, to nie mam dobrych erek żadnych, a to mam erkę Rakana i Ahri, co jest zajebiste już. Ojejku. Dałem się. Bota powinienem iść, to jest farmie sobie kraba. O! Ole bomby wsadzi typ. Ahri zerkowała, czy jak ją znajdę na bocie, to ją zabiję po prostu. Dobra, chyba idę do nich, się biją. Będzie to walka? Będzie, dobra. Cyk, doskok. Patrzę kamerką. Nie wiem, czy on ucieka. Cyk. Nie ma many. Spalił flesza. Oj! Godna śmierć dla niego, patrzcie. Mechaniczna bestia. Puh! EW. GG Thank you Fish. Tak zwane. I teraz Chovy by stepał na bota, ale ja zgrydę na blue buffa pierw. Nie wiem, czy mu nie rzuciłem jeszcze. Dobra, w sumie nie. Ziomek nabija tam. W sumie ta firma 1-6, no nie ma opcji, żebym wygrał tam z nią. To możemy się zakampić na kogoś generalnie. Na szczura czekamy. Dawaj szczurasa. On będzie szedł dalej, nie? To cymbał jest. Prawda? Czy zworduje? No siema. Co jest cymbał? Gdzie kurwa? O nie!
Chciałem go gonić. Dobra, niech on się bije z nim, z tym klonem. Czy zombiakiem, a ja sobie zabiorę creepy. Czy tu puszować? No nie, powinien recallnąć. To nic z tego nie będzie. Może jeszcze dadzą FF po prostu. Będzie szybka giera. Mimo tego, że jestem... Jakaś gierka jest łatwa bardzo. Dalej kupuję mój build, nie będę trollować losowo. Nie dam nic comebackować. <laughs> 0-8. Ja się nie dziwię, że on ban dostawał. Kurwa troll troszkę. Co mam tam stopować? No dobra, topuję. Patrzyłem się, przepraszam. Moja wina. Kogo Erkę wziąć? Wezmę Erkę Trundla w sumie. Jak będzie walka jakaś taka długa. Zerkuję Trundlarza. Jestem nieśmiertelny teraz. Dobra, ten uciekł. Ja mam bardzo dużo resistów, oni mnie tu nie zabiją raczej. Jest Trundle, leczę z niego. No i... Pyton! Może Erkę Rakana była lepsza. <laughs> Bym mógł tak secekować tą Ahri. A jakbym ją secekował, bym ją zone-shotował po prostu. A tak mi ucieka. No i cóż. To trolla trochę. Jakby to było dużo melasów, jakby tam Sion był powiedzmy i nie mieliby Ahri, tylko jakiegoś, nie wiem, Renektona czy jakiegoś Zeda na midzie, to może ta R-ka Trunda byłaby lepsza. Ale tak, gdzie ja muszę ich gonić, to no raczej Rakana powinien wziąć zawsze. <laughs> Ale go ziawy. Dobra, zostaw, zostaw, zostaw. Ładnie. W ogóle z nim gram już piątą gierkę. <laughs> Z Broxachem. Nie wiem. Snajpimy się cały czas razem. Dragon dostępny, oni raczej nie robią tego, Trundle jest martwy. A, poszedłem po prostu. Jeden czerwony trinket kupić już w sumie. Zerkował mnie tym Rakanem? Po co? No, muszę flash, ja tutaj troluję. No i strollowałem mumię. Mumia, uciekaj. Strollowałem biedną mumię. Jeszcze sam umrę pewnie. Muszę się uspokoić, co ja robię? Co ty tutaj robisz? Nawet nie mogę napisać sry, bo włączyłem czat, patrzcie. Chat i disabled. No, to spinguję siebie tak jakby, że wiedział, że to moja wina jest. Bo on pewnie coś do mnie pisze. Pewnie pisze, czekolad nie intuj. Dobra, mam TPK, więc powinien mieć bota teraz. Ten set też mógł być, ale... Ja muszę tutaj honorówkę z bosiorem zrobić jakąś. No i no topa poszedł. Ucieka od przepotężnego czekoladka. Ile razy on użył tego face rusha? <laughs> Zabiją go, co? Po prostu. No, powinniśmy go zabić, po prostu na szora wziąć zaraz. O, sam na trzech? No i padnie. I to nie jest mor. Ahri w ogóle Lichbane'a kupiła drugi to. Nie wiem, czy ma to sens. Okej? Słuchajcie tam Ahri. No co, pałujesz mnie? Paruwo?
Jezu, ale ją flipnął jak burgerem. Go Baron, ja mam TP. TP, go no. A, nie mogę nawet pisać. <laughs> No tak. Dobra, trzeci ten raczej tutaj Raban będzie najlepszy. Najwyraźniej drużyna nie chce iść tego Nashora, kiedy jest darmowy. Dobra. Ona nie gra TP, więc to było free. No po prostu. Nie, no, na bota nie powinno mi się za głęboko. Wave'a złapie nam idzie, no. Okej, Rakan cofa, nie powinniśmy się bić w miarę, ale ja lubię się bić. Więc zobaczmy, jak to wyjdzie. Ona bejtu. O. No nie dam się złapać. O kurwa. O, trafił, ale wariat. No i umarł.
An ally has been slain.
<laughs> Na baus puszuje. A w tym problem. Na shora chcesz robić? Nie wiem po co. Po prostu cofnę tego topa. Kupię sobie po prostu dużą pałę jedną. On dalej leci.
Has destroyed a turret.
No ale chyba będzie...
Turret has been destroyed.
Chyba goniondo będzie. Chodź tu. Gdzie kuźwa? <laughs> Chyba jest lepszym Sionem. Nie no, nie odpuszczam. Chodź tu.
You have slain an enemy.
Gleba. Leżeć.
Shut down.
No nie, no co ta Tristana robi tam? <laughs> Boże. Nie wiem, czemu zabrałem tego skatla, ale tak chciałem z główki przywalić po prostu.
You have slain an enemy.
Okej.
An ally has been slain.
Dobra, lecimy dalej. Triple kill.
Triple kill.
No, byłaby kwadra. Baron, możemy chyba, Tristana będzie stała. I ta R-ka była spoko w tym momencie na tego, na Trundla. Bo cały czas się połowaliśmy. Dobra, ten Baron jest martwy. Może tutaj coś w niego wejdę. No i chyba znowu. O Jezu, jeszcze zajebałem.
Jezus, ale tak się wylałem, zawaliłem W w creepa, rozumiecie?
Enemy has been slain.
He's so shit! Imagine being so fucking shit, Sylas, to W a minion, but you're playing disgusting champ so you win anyways. Holy fuck.
No ale thebaus się no pomaga nam. Ja mu umiem spingował, że niby PogChamp. <laughs> On nie widział tego. To jest w ogóle 1100 LP. Trochę No jak on taki szybki? Nie możemy tego bić?
Your team has destroyed a turret.
No co ty robisz? O Boże. Nie, no to słabe.
An ally has been slain. Your team has destroyed a turret. Shut down.
Co jest? A, Tristana robi farming simulator! No nie, no ty pajacu. Co to jest? Czekajcie, muszę zobaczyć. Jaki on ma nick? To jest jakiś support z Chin, o co chodzi? Support z Chin? Widzicie, jak wywozi na AD carry? Tylko troszkę głupiutki. Nie wiem czemu. No weź hituj to po prostu, człowieku. Dobra, biorę kampę po prostu po drodze tutaj na bota. Czy oni dalej chcą lecieć, więc Grompa sobie odpuszczę. Ale mam TPK w sumie. Dobra, biorę Grompa na 16. Dalej nie zmieniłem trinketa. No, co za klocuch ze mnie. Klocuch 12. No, kogo Erkę wziąć? Rakana? Wejdziesz? O, nie kliknąłem Erki. Może i dobrze. Bym znikł, myśmy się nie bili. Gdzie on idzie tą Tristaną? On ma full build i szedł na golemy, wydaje mi się. <laughs> No nie, no chodź, no człowieku, no. Musimy skończyć po prostu midem w tym momencie, jak on zabrał nam wave'a. O, mamy wave'a, dobra. Ale nie dużo.
Killing spree.
Okej, ja przeżyłem.
Shut down. An ally has been slain.
Nie chce mi się rać tego.
You have been slain.
Co on robi tą No, rozwalę zaraz coś. No, AFK jest typ! No typ jest AFK! Dobra, go Drake. Nie no, debausik. Wariacino.
Your turret has been destroyed.
Nie no, chodź tu. Chodź tu! Chodź tu, kuźwa! Nie! Nie! O kurwa!
An enemy has been slain.
Wcale nie robię tego pod content. Ani troszkę, widzowie. <laughs> Długo ta gra jakaś jest. Powinna się skończyć 5 minut temu co najmniej. Dobra, tutaj po prostu nie chcę umrzeć. I Nashora powinniśmy wziąć. Zresztą tam wszyscy są, oni będą chcieli walczyć o to. Co ja na to jak na lato. Ale ja biorę pam, pam. Backdoor, widzowie, robiony jest.
Has destroyed a turret.
Backdoor będzie robiony. Oh my god, oh my god. XPK, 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 XPK. 1 versus 5 backdoor. Pam, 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 pam. Jezus, ale jest dobry. Backdoor. No nie, no pomogli mi, to już nie jest solo backdoor. Dobra, dzięki za oglądanie. A tutaj macie kolejne filmy, które musicie obejrzeć. Salut, widzowie.